Słuchaj, Łuszczyna, do ciebie mówię. Jesteś bardzo niebezpiecznym człowiekiem. Z wyglądu przypominasz taką babcię, co bajki opowiada przed dobranocą. Ale ty nie jesteś bajka na dobranoc. Ty, Łuszczyna, jesteś funkcjonariuszką Big Pharmy. Yy, Nie słyszałaś o tym, że ta pierdolona szczepionka, którą tak lansujesz, za którą nikt nie chce brać odpowiedzialności, bo taka jest prawda, czyni swoich zaszczepionych bezpłodnymi. Szwecja się kłania, gdzie jest zakaz szczepienia.
A co z plagą, a co z plagą aspergerów, aspergerowców i autyzmu?
Łuszczyna, moment, moment. No. Mam propozycję dla ciebie, Łuszczyna. Odpierdol ty się, kurwa, od naszych dzieci. Ty, kurwa, o tych dzieciach mówisz, jakby one były państwowe. A one, kurwo, są nasze! Zaszczep się sama w swoją starą pizdę. Pierwsza. Mówisz o tych dzieciach, jakby to było stado królików w klatkach, których dyrektorzy tych klatek zaszczepią. Na twoje polecenie.
Boś się tak umyśliła.
Bo takie wykonujesz polecenie. Zaszczep się w swoją starą, zwiotczałą pizdę. Może ci to, kurwa, w czymś pomoże.
To skąd ty wiesz, że tak jest? A może sobie ona zrobiła waginoplastykę? Wojciechu, sprzęt mi zepsuje.
Nie! Ile jeszcze będziemy musieli stawać, stawać przed tymi bandziorami, którym tak lekko z mordy spada polecenie. Będziesz odpowiadać za te wszystkie choroby, śmierci, porażenia? Będziesz, czy rozłożysz swoje starcze łapy i powiesz, nie wiedziałam? To spierdalaj! Spierdalaj! I do matek. Macie kurwa prawo zajebać każdego kurwa, kto przyjdzie wbrew waszej woli zabijać wasze dzieci. Zajebać! Stawiamy sprawę jasno. Wara od naszych dzieci. Powiem wam, nie mogę sobie dzisiaj znaleźć spokoju, jak słyszę, jak ona tak pokazuje, że do tych dyrektorów ona będzie dzwonić. I ci dyrektorzy będą tak łapać te dzieci i sru, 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 po szczepionce, po szczepionce. Kto będzie brał odpowiedzialność? Hej, Leś Łuszczyna! O konstytucji słyszałaś?
Jest konstytucja w państwie polskim. Słyszałaś o konstytucji? Za dobre masz kurwa samopoczucie, babciu? Za dobre masz samopoczucie? Stara kobieto! Mózg masz stary! Przed kim stajesz na baczność? Jesteś kurwa ministrem! Czyli sługą! Odpierdol się od naszych dzieci i wszyscy dyrektorzy, wszyscy kurwa dyrektorzy wszystkich kurwa szkół podstawowych. Zobaczycie twarze wkurwionych matek. Zobaczycie śmierć. Czyje polecenie chcecie wypełniać? Czyje? Kogo? Zostaniecie sam na sam z rodzicami. Nie będzie gdzie spierdalać. A to są dzieci różnych ludzi. Policjantów, żołnierzy, strażników granicznych.
Biskupa.
Te nie będą szczepione. Służby celnej, to wszystko uzbrojone jest towarzystwo. Jak się zderzy z konsekwencją tego gówna, gdzie jak na świecie się już ludzie pozderzali, w Holandii, w Kanadzie, gdzie pokazywali te sparaliżowane dziewczynki. Na jakiej podstawie będziecie wykonywać pierdolone polecenia pierdolonych idiotów? Na jakiej podstawie? Na podstawie takiego gestu jebanego? Takiego kurwa gestu jebanego do idiotek wykonanego? Nie! Nie dajcie się w kurwa wmanewrować. Nie dajcie się kurwa wmanewrować w tę zabawę.
Już się manewrowali.
Skończy się na was. Łuszczyny nikt za obwisłą dupę nie chwyci, ale was tak. Jesteście w zasięgu rodziców. W zasięgu rodziców jesteście. Więc przestrzegam was, ci, którzy zobaczą tę moją homilię. Bądźcie kurwa mądrzy. Łuszczyna odejdzie, śladu po niej nie zostanie, smród po jej starej piździe również rozwieje się po gabinet, po korytarzach ministerialnych, a wy kurwa zostaniecie z rodzicami. Ja was tylko przestrzegam, a was rodzice namawiam. Odwagi, więcej odwagi.
I pamiętajcie o konstytucji.
Konstytucja.